Siema, tu Kajsu, witam w kolejnym odcinku z Krwawej Łaźni w Werbin do poziomu czterdziestego, w której tradycyjnie biorę udział moim tancerzem ostrzy. Zagrywam się już po zakończeniu łaźni, gdyż w trakcie nie było kompletnie co mówić. Przeciwnicy byli ci sami co na poprzednich łaźniach, walki wyglądały podobnie. No i w sumie już na początku powiem, że jeżeli jednak spodobał wam się ten filmik, to zachęcam do aktywności w komentarzach, jak i polubienia materiału oraz zostawienia subskrypcji na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ode mnie to by było tyle i yo!
Put him in a longboat till he's sober. Put him in a longboat till he's sober. Put him in a longboat till he's sober. Early in the morning.
Way hey up she rises, way hey up she rises, way hey up she rises early in the morning.
Stick him in the scupper with a hose pipe on him. Stick him in the scupper with a hose pipe on him. Stick him in the scupper with a hose pipe on him early in the morning.
Way hey up she rises, way hey up she rises, way hey up she rises early in the morning. Put him in the bed with the captain's daughter. Put him in the bed with the captain's daughter. Put him in the bed with the captain's daughter early in the morning.
Way hey up she rises, way hey up she rises, way hey up she rises early in the morning. That's what we do with the drunken sailor. That's what we do with the drunken.